Cześć, witam na kanale. Pokażę Wam, co robię z moimi monetami. Z ostatnich dwóch tygodni zostało mi 29 zł i 91 groszy w bilonie, z czego drobnych mam 3,91. Są to monetki od grosza do 50 groszy, które wrzucam tutaj. Razem teraz jest tutaj 173,66. Jak widać, świnka już dość pełna, dość ciężka. I zostały mi słoiki. W jednym są 5 złotówki, w drugim są dwójki i złotówki. Piątek mam 3 sztuki. Wrzucamy. Weźmiemy jeszcze foliopis i zaznaczamy 3 piątki. Raz, dwa, trzy. Tak wygląda postęp oszczędzania naszych piąteczek. Złotówek mamy 5 sztuk. I zaznaczam 5 jedynek. 1, 2, 3, 4 i 5. Trochę wyjechałam, ale to nie szkodzi. Tak wygląda postęp. Prawie 3, właściwie już 3 czwarte osiągnięte. Mamy tutaj 71 zł w złotówkach. I zostały jeszcze dwójki. Dwójek jest 3 sztuki, czyli razem 6 zł. Wróć. Jeszcze. Dobrze. Już myślałam, że wrzuciłam do nie tego słoika. I dwójki. 3 sztuki. 1, 2 i 3. Połowa już prawie za nami. Zostały jeszcze 4 monetki i będzie połowa. Także to tyle na razie z drobnymi. Zbieramy dalej. Na razie, pa!